Reptilianin, ty zażyłeś dzisiaj leki, czy nie? Bo ty wiem, że masz jakieś problemy na pewno, ale że postępuje choroba. Ciemnuchy równa się pracujące roboty jak coś. Taki tutaj slang. Nie chodzi o ludzi jak coś. Sebastian M. Już widzę bez tej cenzury. A zobaczcie, taka łagodna twarz, prawda? A zapierdalał prawie 300 na autostradzie, zabił rodzinę z dziećmi, spierdolił i ma bekę z rządu. <laughs> Na suba napluje, a dziki wypije. A jak spotka, też kurwa, z liścia wyprowadzam od razu dla widza.
Rozładować? Chcesz wyrzucić z siebie emocje? Mam dla ciebie dobrą radę.
Mocny gaz.
Poużywaj sobie na mnie. Ja mogę być dla ciebie śmieciem, chujem, ścierwem, cwelem, pedałem, kimkolwiek chcesz.
Ej! Jaglak, Jaglak, co ty robisz? Ja pierdolę! To może odpal stream a la czarny ekran jak parę lat temu, że zaraz wracasz, hashtag urodziny, na końcu donaty przeznaczysz na gifty dla ludzi. Takie lol, coś takiego w ogóle mam zrobić? Nie, no nie. To ściągnąć z was pieniądze i później je rozdać? No wiesz to, początek mi się podoba, ale zakończenie już nie. Młoty, geje, homofoby, rasiści, a to wszystko tylko i wyłącznie widzowie Delorda. Wszystko w jednym.
Ja się nie podpisuję pod wychowaniem.
Dobra, a gdyby gwałt był legalny? No dobra, przesadziłem, wiadomo. Ale wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? To o ten tok myślenia. Za porównanie, no z dupy. <laughs> Wiem, że z dupy porównanie, totalnie. Tylko chodzi o to, że coś jest legalne, nie znaczy, że to jest dobre. Rasistowski film, rasistowskie horrory są spoko niektóre. Tacy niby Norwegowie, ale ciemnych dużo jest. Na samochód mu weszli. Ja pierdolę. Szanowania nie ma, co? To są właśnie widzowie, którzy wiecie, co robią? Oni się dobrze bawią, ale nie wiedzą, jakim kosztem. Jak tazemu geja zamawiają do pokoju. To jest dobra zabawa dla widza. Ale gej musi zapłacić cenę za ten uśmiech. Tragiczny jest ten K'Sante.
No i macie czarnego. No.
Mamy go, no.
Do wora.
Do klatki. Rozbudza. Uczenie się ogólnie powoduje, że wasz mózg jest wiecznie młody. Czyli na przykład jakbym poszerzał champion pool w LoLu. Zobaczcie go, młody Mbappe co robi.
Fasolkę
Stuna dostał.
wziąłem mięsko z szefowa.
No i sobie graliśmy w tą siatkówkę. Spoko było, podbijaliśmy, pogadaliśmy tam, nie jakoś może dużo, ale troszkę. I właśnie dzień później pokazuje mi screena z rozmowy, że jej znajomi pytają, czy jestem gejem, czy jestem jej kolegą gejem. Się zdziwiłem, ale kurwa mi się, no coś takiego jest, że i wy, i ludzie z zewnątrz czasem mają mnie za geja, Nie wiem, z czego to do końca wynika. Może to ta fryzurka taka właśnie. Może kurwa trzeba zarost zapuścić w końcu. Przecież czarne aniołki muszą pracować w kuchni dla tych białych aniołków, więc ich nie ma. Że po prostu one są jakby są, wiecie, już jest hierarchia w niebie. Czarny aniołek, czarny pracuje dla białego. I tak to jest. I dlatego tutaj ich nie ma. O, i to są właśnie takie odzywki widzów. Ja mówię, że czegoś nie chcę, to wi.
Nie no, jak nie chcesz, to daj perma.
To wy idź sobie do Adipa. Jak ci się nie podoba, wyłącz tę transmisję, idź se z balkonika do anime dziewczynek. Mocny gaz? Spoko woda. Biorę łyka i się same ręce do pracy rwą. Wiecie co? Wjebałem się w jakiś las. Taki las się wjebałem, że tam już jedna dróżka zarośnięta była. Mówię, o kurwa, muszę stąd wyjechać. I jechałem, to było niby przy wodzie, tam jacyś ludzie. Tu jakieś rybki łowią. Tu się dwóch gej rucha. Tu jakaś górka, w którą nie mogę wjechać rowerem, musiałem go wnieść. Więc trasa trudna. Dzięki twojemu filmie zacząłem interesować się hazardem. Jutro idę na swoje pierwsze automaty. Na razie tylko stówka na minus z Betlika, ale trzeba podwajać. Pamiętaj, największe wygrane są zaraz po tym, jak zakończysz. Czyli jak mam zakończyć, jeszcze jedno, jeszcze jedno zakręcenie, jeszcze jedno. Tyle dzieli bankruta od milionera. To nie ta jedna rolka. Widzowie, najebałem byłą. Nie, bajle. A, bajle, dobra. A dziki papier na wstecznym. No i proszę, małe czarne dziecko wygrywa! Ale to nie jest jedzonko do wygrania, panie małe czarne dziecko, tylko biżuteria. Co ty z nią zrobisz? Co ty z nią zrobisz? Chociaż łańcuch się zawsze przyda.
Do czego się najfajniej zabawić? No do jakichś filmików, gdzie są dwie kobiety,
No i właśnie po to jest LPG, LGBT. Właśnie po to, żeby heteroseksualny mężczyzna mógł sobie wieczorem odpalić filmik, gdzie są dwie kobietki. No i właśnie, po to są. No przez to już cyki mi przerył tym LPG, LGBT.
lesbijki. Dlatego lesbijki są potrzebne światu.
<laughs> Nie no, on jest kurwa moim goatem.
No tak samo pedały, no też.
Nie!
A jakie są obowiązki żony?
Jaką ty chciałbyś żonę? Teraz te nowoczesne żony to wiesz, TikTok w głowie, Twittery, równouprawnienie, LGBT, LPG.
Jaką? Właśnie, właśnie. Jeszcze kurwa
To już nie są te wartości, nie?
No właśnie, właśnie, dobrze mówisz.
Czy szkalujesz społeczność LPG? Wiesz co, oni sami se robią pod górkę, nie trzeba szkalować, mi się wydaje. Taka ulica. No tutaj nie chcecie mieszkać. Balkony to klatki, ta? To są te mieszkania. Tylko nie wiem czemu można przejść. Powinno być zabetonowane. Normalnie gejostwo można leczyć, tak? No dobra. To chyba jakąś karą... A, tam w Zimbabwe już pokazali, jak leczą. Zamykają na 12 miesięcy, jak nie będzie dzieci, to kara śmierci. Nie każdą chorobę da się wyleczyć, niestety. Mi się, że ja mnie dziewczyny nie pociągają. Chyba jestem gejem. A stary mówi tak. Co kurwa? Wypierdalaj z chaty, nie chcę cię tu widzieć. Koniec kurwa. Jak cię wychowałem? Wypierdalaj. To jest słuszna postawa rodzica? Co ty mówisz? Mówię to, że ludzie ciemnoskórzy lepiej pracują. Więcej pracują. Lepszymi pracownikami są. Mizawashi? Ale co to za ziomek tam z pistoletem? Takich praktyk tutaj nie stosujemy.
Ej, stary, bo Xayoo cię obraża od nerdów.
O kogo?
Ciebie.
Ta?
No.
A mi mówi, że jesteś kukiem.
Ja pierdolę. <laughs>
I co teraz? Wchodzę na stream i wygląda, jakbyś właśnie zakończył sesję gejowskiego seksu. I dobrze myślisz. Hiszpan dopiero do pracy wrócił. I nawet kupiłem specjalny smar na dzisiejszą naszą zabawę. Niby do roweru, ale wielofunkcyjny. Także możecie go już zaprowadzić do roboty. Także zabieraj się do roboty, ciemnuch. Bo ruda się sama nie wykopie.
Stary, ja z domu nie wychodzę. Dzięki, Asker, za drugi.
No to masz farta. Ale w Ameryce byłeś.
W Ameryce byłem i w Korei.
No i jak tam? Widziałeś krawędź świata czy nie?
Widziałem, człowieku, widziałem. I widziałem nawet mural widziałem mural z Grzegorzem Floydem nawet.
No, pojebane. <laughs> Jeszcze gorsze.
<laughs> Ja pierdolę.
Dlatego to już... Tam lepiej nie wkraczać.
Kurwa mać. Ale w końcu
Mam go! Mam go geja!
<laughs> Mam go geja?
Ta!
Jest gej złapany, dobrze.
Stary, to taki gejowski gameplay gra, że to jest masakra. Siedzi kurwa w szaku i czeka na ganki Diany. Co to ma być?
A co znaczy gejowski?
Że bardzo skuteczny, dobry. A jakie? Co ty pomyślałeś? Że co?
No właśnie nie wiem.
Ja też nie wiem.